Witajcie moi drodzy na kanale Wymiatacz. Dajcie siedemset subów, dajcie łapki w górę, dajcie komentarze. Jestem na porannym spacerku z pieskiem, idę na grzyby. U mnie się pojawił wysyp kurek, czyli pieprzników jadalnych. Właśnie jadłem je na śniadanko dzisiaj. Dobre, żółciutkie kurki. Bardzo smaczne są. Tak, ptaszki jak zwykle cudownie ćwierkają. Tak, burza była, grad był u mnie w pustelni. Tak. Wróciłem po przerwie. No, byłem na turnieju szachowym, dobrze mi poszło, zająłem dziesiąte miejsce. Także w czołówce byłem. Tak. Skromnie notesik wygrałem, choć były dużo lepsze nagrody. To nie chciałem ich mieć, bo tam mi nie, nie zależy na tym wcale. Po prostu byłem skromny. A notesik zawsze się przyda. Jestem przed pierwszym laskiem bukowym. Zaraz będę sprawdzał miejsca kurkowe. No tradycyjnie będzie dwie minutki słuchowisko. Tak, piesek trzyma piłeczkę w pysku czerwoną kolczastą. To jego najbardziej ukochana piłeczka, choć ma cztery. Jest short z piłeczkami. Ma czerwoną piłeczkę, ma zieloną, ma pomarańczową i ma niebieską. Cztery piłeczki ma mój piesek. Tak. Chodź, Batmanku. Za chwilę odliczanko będzie. Pozdrawiam was wszystkich. Życzę udanych wakacji. Wakacje coraz bliżej. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Papatki, cześć, koniec.